Witajcie. Długo wahałem się, czy kupować zlew w internecie. Wątpliwości miał nawet nasz piękny kot. Nasz wybór padł na zlew firmy Lavello. I to był strzał w przysłowiową dziesiątkę, a nawet setkę. Zacznijmy od zalet. Świetna obsługa klienta, bardzo szybki kontakt, intuicyjna strona internetowa. To tylko kilka z wielu zalet zlewu Lavello. Mamy tutaj wiele produktów towarzyszących, takich jak baterie czy dozowniki. Co ciekawe, możemy otrzymać także bezpłatne wzorniki kolorystyczne, ułatwiające nam podjęcie decyzji. Czy ten zlew jest fajny? Nie. Ten zlew jest po prostu fantastyczny. Dość haseł, czas na konkrety. Dużą zaletą zlewu jest wbudowany, zintegrowany dozownik płynu do naczyń. Dzięki czemu to możemy odstawić zupełnie na bok. Zlew świetnie komponuje się z blatem drewnopodobnym oraz podświetleniem ledowym, co pewnie widać na filmie. Posiada także automatyczny korek ułatwiający spuszczanie wody, a także kompletny syfon, co jest rzadkością u innych producentów. Dzięki tej instrukcji montażu jego zamontowanie jest po prostu banalne. No i najważniejsze w ocenie zlewu, czyli po prostu funkcjonalność. Mimo wielu miesięcy użytkowania zlew nie posiada żadnych uszkodzeń mechanicznych ani zarysowań. Jego głębokość pozwala na mycie nawet największych garnków, które nie mieszczą się w zmywarce. Konserwacja olejem według zaleceń producenta jest bardzo wygodna i najważniejsze, nie jest kosztowna. Podsumowując, klasyczny design, duża funkcjonalność, odporność na uszkodzenia mechaniczne to największe zalety zlewu Lavello. Czapki z głów przed zlewem Lavello. Polecam.